Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Przyszedłem dać ziemi nie pokój, ale rozłam. Mocne te słowa Jezusa. Dziś chyba nieco zapomniane. Zapominane przez tych, którzy chcą chrześcijaństwa zamkniętego w kościelnej kruchcie, spolegliwego wobec władców i modnych intelektualnych prądów. Bo tak trzeba, bo po co jątrzyć, po co się domagać. No jasne, chrześcijanie nie powinni podżegać do waśni. Jednocześnie jednak nie mogą dla świętego spokoju przehandlowywać prawdy Ewangelii. Nie mogą jej rozmiękczać, nie mówiąc już o tym, by ją cenzurować czy przyjmować tylko to, co w niej wygodne. Jeśli nie można inaczej, muszą też zgodzić się na rozłam. Muszą być dla tego świata znakiem sprzeciwu. Znakiem sprzeciwu wobec tego, co niesprawiedliwe, podłe i złe.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.